Pozdrawiam. Pozdrawiam Kałach Live, moi drodzy. Obrona, sowieckie, heroiczne boty w kółku.
Yes, sir.
Obrona, staramy się obronić. Panowie, ale tego sektora nikt nie broni i tego na prawo też nikt nie broni. I raczej mamy przepierdzielone, nie? Jak się wleją, to ino roz.
Yes, sir.
Jak się wleją, to nas rozesrają się, dosłownie. Nie mamy obronnych sektorów w ogóle. Mamy przesrane. Coś czuję, że sowiecka po prostu, wiesz... Sowiecka, mi się wydaje, technologia nas zniszczy tutaj. Ale Amerykanie są OP, nie? Też. Znaczy, no, mam nadzieję, że są. Jak nie są, to jesteśmy w dupie.
Awaiting orders, sir.
Zaraz wykopią mi doły, więc będzie spoko.
Ready to go, sir.
<laughs> No, wykopią mi doły, żebyśmy się mogli położyć w tych dołach. Żeby czekać już na nasz ostateczny los. Dosłownie. Naszą ostateczną chwilę.
Any orders, sir?
Yes, sir.
Yes, sir.
I'm ready.
Ready, sir.
I'm ready. I'm not.
Always ready.
Dobra, dawaj.
Ready to go, sir.
Any orders, sir? Ready to go.
Stewarta nawet nie mogę kupić. Jej. Ty, a czemu tutaj północnik nie broni? Co tu się dzieje? Ty, my będziemy mieli przesrane. Zobaczymy.
Awaiting orders.
Ciekawe, czy dziś będzie kompromitacja? No na pewno będzie kompromitacja. Przecież wcześniej nas tak sprali, ledwo wygraliśmy.
I'm ready.
Prawie wygraliśmy tam, no ale gówno.
Awaiting orders, sir.
No i gramy na samych Sowietów, nie? Sam Związek Radziecki będzie nas atakował. Więc coś czuję, że to będzie szybka gra. Szybciuteńka gierka to będzie. Będzie szybkie 10 minut do domu, nie? <laughs> Szybkie 10 minut i bye. Pomachamy sobie i tyle, nie?
Aye, sir. Ready to roll.
Awaiting orders, sir.
Roll.
Yes, sir.
Czekaj, może tu też bym wybudował ten bunkier, jak oni skończą.
Always ready.
Albo może bym zrobił jakieś zasieki przeciwpiechotne, coś. Może jakoś tak bym to zrobił, te zasieki, tak. Niech da.
Ready, sir.
Ready, sir.
Ready, sir.
Zobaczymy, czy sobie chłopaki poradzą. No jestem gotowy, kurde. Na moździerz mnie nie stać. Aktualnie. Na nic mnie kompletnie nie stać.
We better be getting some rations today.
Transport, scout car, half track. Gówno. Na razie jest gówno do kupienia. 5 sekund. 4, 3, 2, 1. Idą. O, to już wiem, to będą walić prosto na mnie, jak tu jest dodatkowe zasoby są.
Any orders, sir?
<clears throat> No jestem przygotowany, kurde, ale...
I'm ready.
Waiting your command, sir.
Ready to go, sir.
Oj, stąd jadą. Słyszę po ruchu silnika pojazdu. Stąd jadą. Walą tutaj. Tak, tak czuję, nie?
Yes, sir.
Coś mi tak śmierdzi. A nie, proszę bardzo.
Aye, sir.
Ty, jednak jadą. No już patrz. Jezus, jakie to jest koszenie. Co tu się za napierdzielanka w ogóle, chłopie, patrz. Ja pierdzielę, ja mam tu tylko jednego żołnierza, który ma ich wszystkich zatrzymać. Napierdzielaj, napierdzielaj. Napierdzielaj, stary, bo...
Ready to go, sir.
Jezus Maria. Wieża, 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 wieżą wracaj, człowieku. Boże, ile tu jest. Przypierdziel, przypierdziel. Jezus, nie. Co, on nie może jeździć, jak strzela? No nie gadaj. Boże, tu jest jeden koleś. Gdzie tu jest szybko? Załoganci czołgu. Tu są. Szybko.
Dobra, stój w miejscu już. Wejdźcie do czołgu. Jezus, co jest? Boże, co tu się dzieje? Pomocy! Przejechali mnie. Aha. Zero piechoty? No nie stać mnie na piechotę. Aha, bo ja kupiłem... Jezus, ja kupiłem jakiś samochód.
Yes, sir.
Jemand eine Runde Skat gefällig?
Oj, oj, oj. Coś czuję, że trzeciej fali nie przetrwamy, nie? Coś czuję, że do trzeciej fali to my zginiemy. Trzecia fala będzie naszą śmiertelną. <laughs> To już możemy wtedy GG well played krzyknąć, złapać się za ręce i skoczyć do tego okopu i odpalić granat. To mniej więcej wygląda, nie? Rób okopy na czołgi. Oj, nie wiem po co. O, przyniósł mi amunicję ten Stasiak, dzięki. Ja sobie tutaj niszczę teren.
Ready, sir.
Jezus, co jest? Oj. Mają tanki, uważajcie. No nie za bardzo mamy czym walczyć z tymi czołgami. O ja pier... Karabin maszynowy mój jedyny mi zniszczyli, który bronił tego frontu. Boże, ja nie mam na działo w ogóle. Nie, no chłopie, tu SU-85 już wjechało nam do środka bazy. To się przecież nie da... Nie da się z tym... Ojej, panowie. Ja cię... Dobra, udało mi się kupić jakiś pojazd w ostatnim momencie. Dobra, silnik uszkodzony, to znaczy, że nie możecie strzelać? Czy... Nie, no nie gadaj. Nie, no to jest katastrofa. Ustawienie heroicznych botów sowieckich było katastrofą. To był katastrofalny pomysł. Przecież oni dosłownie rozjechali w 10 sekund. Dobra. Rajd Dakar.
Ready, sir. I'm ready.
Trzymamy się.
Boże, jeden Sherman by tu wygrał grę, nie? No, ustawienie tej mapy też nie było, <clears throat> że tak powiem, zbytnio mądre, no. No ale trzeba walczyć do końca, stary.
Waiting orders, sir.
Ty, ale i tak wytrzymaliśmy długo. Jak na takie, wiesz. Jest już gąsienica? Dwa Shermany mamy. Dobra, no to wiesz. To w sumie git. Oho. No to zaczynamy. T3085, T3485, 44 roku, nie? To zaczynamy zabawę, pan. O Jezus Maria, dobra. Mam czołg, którym ich podejmę, spokojnie. Mam czołg, który im podejmę. Normalnie. Don't worry, guys. Don't worry, guys. Mam czołg, którym ich podejmę bez problemu. Aha. No to nawet ani razu nie wystrzeliłem. Ja pierdzielę, no nie gadaj, człowieku. Kto mi pierdolnął? Z boku jakaś tetka, czy jakiś... Jezus Maria, jaki to jest swarm, co tu się dzieje? Brońcie tej armaty, co to w ogóle jest?
Co to jest w ogóle, chłopie? Zobacz. Widzisz to? Boże, nie stać mi nawet na załogę czołgu. Jestem takim wieśniakiem, nie? Dobra. Sherman. Musisz. Musisz, Sherman. Ja pierdzielę, nie, dobra, już jestem zmęczony i już nie mam siły. Już mnie ten Sherman już mnie w depresję wpędził. On ani razu nie strzelił. Ani razu nie... Nie no, może z dwa razy strzelił, ale nic nie trafił, nic nie zabił. No. Beznadzieja, beznadzieja po prostu. Dobra, niech nas po prostu zniszczą już. Czas zginąć, czas umierać, widzowie. Pora umierać. Czas apokalipsy. Boże, wreszcie mnie stać na załogę czołgu, nie? Nie, jakby mi ją wysadziło, teraz bym się popłakał.
I'm ready. Ready to go, sir. Waiting orders, sir.
Może Rosjanie katusze przysłali tu? Boże, ja kiedyś tego Shermana naprawię i naprawdę nim zrobimy Game Changer Experience. Zobaczycie. Trzeba po prostu ufać, nie? Trzeba zaufać. <clears throat> No Sherman, żeby się piechota miała jak schować, no dosłownie. W tym meczu mi totalnie nie idzie, wszystko jest przeciwko mnie.
Any orders, sir?
Wszystko jest przeciwko mnie, dosłownie. Czy da się naprawić? No naprawiają, naprawiają, zobaczymy, no. Naprawię mi teraz wieżę, później pancerz, jak naprawi, to będzie git, nie?
I'm ready.
Always ready. Yes, sir.
Na razie to stoi jako opancerzony bunkier ten Sherman, dosłownie. Ty, ale wieżą już może obracać i strzelać, więc będzie go dobrze. To jest taki bunkier, panowie, ale on będzie, mówię wam, on ten Sherman jeszcze zrobi tutaj game changing experience jakiś. Zobaczycie. Naprawi się i będzie dobrze.
Awaiting orders, sir.
Trzeba wyczaić, skąd będzie szła następna fala.
We're ready.
Naprawił gąski.
Ready to go, sir.
Oho, się zaczyna. Już się zaczyna. Dajesz, Sherman, pokaż, na co cię stać. O mój Boże, oni tam z 5 maszyn mają. Elo. Mówiłem, że ten Sherman zrobi comeback? Mówiłem. Boże, zdejmij go, Sherman. Jezus, nie trafiłeś, to jest śmierć nasza już, bracie. Zginiemy.
I'll give that
I wyłączyłem go chyba. Nie. No pięknie, Sherman. Widziałeś? Ja mówiłem ci, że ten Shermy zrobi comeback. O Boże. Shermy. Oni z jakiegoś działa strzelają.
O, już chyba po nas idą. Minuta nam została do wygrania tej mapy, panowie. Minuta. Sherman jeszcze żyje. Minuta nam została dosłownie. O, Sherman już nie żyje. Ale została nam tylko minuta, więc panowie, jest okej, nie? My to wygramy. O, to jest kolejny Sherman. 7 sekund! Boże, kochany. Boże. No powiem tak, no. Udało się, widzowie. Tu udało nam się wygrać. Power of Shermy. No, zakup Shermana był po prostu mistrzowskim ruchem, którego wy nie zrozumiecie, bo my jesteśmy między sobą intelektualnie o 55 tysięcy lat, nie? Tak? Stasik co rozwalił? No tak, ale Stasik miał możliwość właśnie rozwalania wroga tylko i wyłącznie dzięki temu, że mój Sherman był OP, nie? Tylko dlatego to wygraliśmy. Ten Sherman powinien dostać MVP publiczności, więc wyszło dosłownie maśniutko. Wyszło fantastycznie wręcz. Brawo, brawo Sherman. Fantastyczna rozgrywka. Pozdro.